Funkcja BA w sterowniku Varia B232 Soft pozwala na włączenie lub wyłączenie czasów autozamykania po naruszeniu fotokomórki lub autozamykania ogólnego. Chodzi o to, że jeżeli którakolwiek z fotokomórek ma ustawiony tryb stop, tutaj możemy zdecydować, czy po tym wyłączeniu bramy ma pozostać w bezruchu do wywołania następną komendą, czy też po odliczeniu czasu autozamykania ma brama kontynuować ruch. Wchodzimy, przycisk, wybieramy funkcję BA, zatwierdzamy przyciskiem OK i mamy włączoną lub wyłączoną. W zależności od potrzeb ustawiamy daną wartość. Wychodzimy, przytrzymując dłużej OK Escape. Wszystkie funkcje, które mamy dostępne dla fotokomórki pierwszej, są równocześnie dostępne dla fotokomórki drugiej, czyli zachowanie przy otwieraniu, przy zamykaniu, czas zamykania po foto, fototest i blokowanie reakcji na autozamykanie. To wszystko dostępne jest również równolegle dla fotokomórki F2, z tym, że realizujemy to, ustawienia realizowane są odrębnie. Jedną i drugą fotokomórkę ustawiamy indywidualnie, według własnych potrzeb.